Już po raz trzeci Stowarzyszenie Chrzanowska Liga Futsalu było organizatorem turnieju barażowego Mistrzostw Polski U czternaście w futsalu. W poprzednich latach baraże były szczęśliwe dla gospodarzy i uzyskiwali oni awans do turnieju finałowego. W tym roku także liczyli na udział w kaliskich finałach. Zadanie nie było proste, bowiem oprócz chrzanowian taki cel stawiali sobie rywale: Gwiazda Ruda Śląska, A P Gliwice i Góral Tryńcza. W pierwszym meczu turnieju chrzanowianie mierzyli się z A P Gliwice. Zespół uważany za outsidera nie ułatwił jednak gospodarzom zadania. Chrzanowianie mieli problem z rozegraniem skutecznej akcji, Gliwiczanie natomiast dobrze bronili i kontrowali. W siódmej minucie długie podanie od bramkarza wykorzystał Rafał Kozubek i Gliwice wyszły na prowadzenie. Podrażnieni straconą bramką chrzanowianie szybko wyrównali po strzale Jana Kosowskiego. Mimo kilku okazji dla obydwu zespołów wynik do przerwy już się nie zmienił. Po zmianie stron chrzanowianie nadal atakowali, ale brakło dobrego wykończenia i kilkakrotnie piłka o włos minęła bramkę rywali. Podopieczni Adama Banacha przeważali i w szesnastej minucie bramkę na dwa do jednego zdobył z bliskiej odległości Karol Piechota. W samej końcówce gliwiczanie mieli okazję na wyrównanie, ale niezłą interwencją popisał się Olaf Przewoźnik i mecz zakończył się cenną wygraną gospodarzy dwa do jednego.
Prowadziliśmy grę, jednak nie umieliśmy na tyle rozegrać piłki, aby tego rywala sobie stłamsić. Patrząc na kolejne mecze, było widać, że jeżeli Gliwice straciły bramkę, to potem ten wynik poszedł, a z nami strzeli przypadkową bramkę. Wyszliśmy na prowadzenie, ale w końcówce, w końcówce oni też mieli okazję, spokojnie mogli, spokojnie mogli ten mecz zremisować czy wygrać i wtedy byłoby po zawodach, ale cieszę się, że choćby wymęczone, ale, ale było to zwycięstwo.
W drugim meczu turnieju po emocjonującym spotkaniu Gwiazda Ruda Śląska pokonała Górala Tryńcze sześć do czterech. Swój drugi mecz w zawodach chrzanowianie rozgrywali z Gwiazdą Ruda Śląska. Szybko rozpoczął się po myśli gospodarzy, którzy już w czwartej minucie prowadzili dwa do zera. Chwilę później Denis Wardzichowski trafił na jeden do dwóch i Gwiazda nieco zmniejszyła straty. S H L F cofnął się do obrony, sporadycznie kontrując. Rywale atakowali, ale nie byli w stanie wyrównać i do przerwy wynik się nie zmienił. Po zmianie stron przyjezdni mieli inicjatywę, ale bramkę na trzy do jednego po udanym kontrataku zdobył Szymon Miziołek. W szesnastej minucie Gwiazda ponownie zmniejszyła straty do jednej bramki, ale końcówka należała do gospodarzy. Mecz się otworzył i oba zespoły miały swoje okazje. W bramce chrzanowian dobrze spisywał się Olaf Przewoźnik, a jego interwencje pozwalały gospodarzom na wyprowadzenie błyskawicznych kontr. W osiemnastej minucie Jan Kosowski wykorzystał zamieszanie pod bramką rywala, trafiając na cztery do dwóch. Gwiazda zaatakowała, ale tuż przed końcem gospodarze rozegrali szybki kontratak i wynik spotkania na pięć do dwóch ustalił Karol Piechota.
Gwiazda grała bardzo dobrze, grała bardzo dobrze taktycznie, zawodnicy mieli zaplanowane swoje akcje, ale graliśmy bardzo konsekwentnie w tej obronie, kontrowaliśmy i, i to wystarczyło spokojnie, żeby, żeby, żeby wygrać ten mecz.
W kolejnym spotkaniu gliwiczanie ulegli Góralowi Tryńcza dwa do jedenastu, zaś w przedostatnim meczu niedzielnych baraży musieli uznać wyższość Gwiazdy Ruda Śląska, z którą również wysoko przegrali jeden do dziesięciu.
Dzięki wygranej z Gwiazdą różnicą trzech bramek chrzanowianie byli już pewni awansu do finałów Mistrzostw Polski, niezależnie od wyniku spotkania z Góralem. Wygrana z chrzanowianami dawała natomiast awans zespołowi z Tryńczy, więc zapowiadały się nie lada emocje. Wynik meczu już w piątej minucie otworzył dla chrzanowian Karol Piechota. Zespół z Tryńczy jednak prezentował się dobrze, szybko wyrównał, a w siódmej minucie wyszedł na prowadzenie dwa do jednego. Mimo prowadzenia przyjezdni atakowali, ale S H L F bronił się dobrze i kontrował. W ósmej minucie Filip Macuda wykorzystał jedną z takich akcji, trafiając na dwa do dwóch. Jednak tuż przed przerwą zawodnicy z Tryńczy ponownie wyszli na prowadzenie po strzale Jakuba Chrupcały. Po zmianie stron Karol Piechota wyrównał na trzy do trzech. Chwilę później gospodarze mieli szansę na wyjście na prowadzenie, ale piłka minęła tylko słupek bramki przeciwnika. S H L F atakował, ale na prowadzenie ponownie wyszli zawodnicy Górala. Bliscy upragnionego awansu zawodnicy z Tryńczy zaczęli grać ostrzej i na czterdzieści pięć sekund przed końcem sędzia podyktował przedłużony rzut karny dla gospodarzy, który na bramkę zamienił Jan Kosowski. Wynik już się nie zmienił i S H L F remisem przypieczętował awans do turnieju finałowego w Kaliszu.
Ostatecznie zremisowaliśmy cztery do czterech po dramatycznym meczu. E, nie umieliśmy wyjść na prowadzenie, nawet strzelając bramkę na remis. To Góral wychodził na to prowadzenie chyba trzykrotnie. E, no i, no i ostatecznie mogli oni awansować. W samej końcówce musieli wycofać bramkarza. Zremisowaliśmy i to my wraz z Gwiazdą, która miała najlepszy bilans bramkowy z trzech drużyn, e, z drugich miejsc tych trzech turniejów, awansowaliśmy do Kalisza.
Drużyny nie były przypadkowe, wszystkie drużyny dawały dzisiaj z siebie wszystko. Naprawdę zaskoczył mnie tutaj drużyna Góralu Tyńcza, Tryńcza, którzy naprawdę świetnie rozgrywali piłką, którzy naprawdę zrobili nam dużo, jak to mówiąc w cudzysłowie, bigosu. No i z nimi było moim zdaniem najciężej.
Oprócz gospodarzy udział w finałach wywalczyła w Chrzanowie Gwiazda Ruda Śląska.
Wymęczyliśmy awans zarówno w Przeworsku na eliminacjach, jak i dzisiaj, trzeba to tak powiedzieć, bo jednak piłkarsko niektóre z drużyn na pewno były lepsze. Ambicją i gdzieś tam taktyką, którą, którą mamy w defensywie wypracowaną, nadrabiamy. Patrząc na zeszły rok, na pewno z tygodnia na tydzień gramy lepiej, więc liczę, że te trzy tygodnie, które zostały do, do finałów, mimo tylko chyba jednego treningu w tygodniu, może się uda coś więcej, nadrobimy to i dopracujemy choćby tą obronę do większej doskonałości.
Daliśmy radę, ja nie patrzyłem na swoje indywidualne zagrania, po prostu sam chciałem pomóc drużynie. Dla mnie liczyło dzisiaj się tylko przede wszystkim zwycięstwo i przejście do kolejnej fazy turnieju.
Najlepszym zawodnikiem turnieju barażowego w Chrzanowie wybrano Bartosza Baranowicza z Rudy Śląskiej. Nagroda dla najskuteczniejszego strzelca trafiła do zawodnika Górala Tryńczy Jakuba Chrupcały, zaś najlepszym bramkarzem zawodów został Olaf Przewoźnik.
Cieszy taka nagroda, ponieważ to motywuje przede wszystkim do dalszej pracy, do Do dalszej pracy, do yy, takiej odwagi większej, jeżeli chodzi na boisku, bo wiadomo, że takie turnieje to jeżeli ktoś ma słabszą psychikę, to wiadomo, że jest gorzej z tym, ale cieszę się bardzo. No i myślę, że zaskoczyła mnie ta nagroda, na pewno mnie zaskoczyła.
Finały Młodzieżowych Mistrzostw Polski U czternaście zostaną rozegrane w Kaliszu w ostatni weekend lutego. Tam chrzanowianie powalczą o wyjście z grupy z G K S-em Wikielec i K U Zielona Góra.